To jest według pana prawidłowe parkowanie?
Tak, wie pan co, pytałem policjantów, powiedzieli, że trzeba zostawić 1,5 metra na wózek.
Aha. To pan kiedy zrobi kurs na prawo jazdy?
Myśli pan, że to nieźle mi powiedzieli?
Masakra. Wie pan, gdzie jest Waliców?
Waliców?
Tak, ulica Waliców, 15. Tam jest Wydział Ruchu Drogowego na Woli.
No.
Wezwanie przyjdzie.
Słucham?
Wezwanie przyjdzie do pana.
Dlaczego?
Za wykroczenia w ruchu drogowym oczywiście.
A pan jest z policji?
Nie, no jestem tylko przechodniem.
A dlaczego pan się mnie czepił właściwie?
Bo łamie pan przepisy ruchu drogowego.
Ale powiedziano mi, że trzeba zostawić 1,5 metra dla wózka.
Nie zna pan przepisów, proszę pana.
Pan zobaczy, ile tu jest.
Tu są miejsca parkingowe. Dlaczego pan nie stanął na miejscu parkingowym?
Nie ma niestety żadnego miejsca. A zawsze tutaj, jak jest mecz, to policja pozwala stawać.
A to już pana problem. A policja co ma do tego?
Nie wiem, no chyba oni wiedzą lepiej, nie?
No chyba nie. Gdzie wolno stawiać na chodniku, proszę pana, samochód?
No dobrze, wie pan co, no spieszę się, no jeżeli ma pan ochotę...
No to może pan powie, no ma pan prawo jazdy, czy nie ma pan?
No mam prawo.
No to gdzie na chodniku wolno zatrzymywać samochód?
No mówię panu, że powiedzieli, że trzeba zostawić 1,5 metra.
Ale ja nie pytam, co panu powiedzieli, w co zresztą nie wierzę, tylko gdzie wolno stawiać samochód na chodniku.
No, wie pan co, niech pan pójdzie swoją drogą, dobra? Jak ma pan ochotę na mnie zrobić donos, niech pan zrobi zdjęcie i wyśle, dobrze? Ja już pan mi nie dokucza.
Ja panu nie dokuczam, ja tylko pytam pana, czy pan zna przepisy.
No znam przepisy, znam. No.
Nie zna pan. Tego samochodu w ogóle nie wolno stawiać na chodniku, bo ma powyżej 2,5 tony dopuszczalnej masy całkowitej.
Dobrze, no nie... Dobra. 2,5 tony myśli pan?
Tak.
Może jakbym 6 osób wsadził do środka. Dobra, niech pan robi zdjęcie i zrobi donos.
Ale dopuszczalnej, proszę pana, nie ile się wsadzi, tylko ile w dowodzie.
Dobrze, niech pan zrobi zdjęcie i zrobi donos, dobrze?
Mhm.
Okej?
Czy wolno jeździć wzdłuż po drodze dla pieszych?
Proszę pana, niech pan zrobi donos.
Wolno czy nie wolno? Bo pan wjechał tamtędy, widziałem.
Dobra, niech pan zrobi donos, no. Okej?
Wolno jeździć wzdłuż po chodniku, czy nie?
Słucham?
Czy wolno jeździć wzdłuż po chodniku, proszę pana?
Czy wolno jeździć już po chodniku? Ja mam do pana taką propozycję. Niech pan da sobie spokój. No naprawdę nie mam ochoty z panem teraz rozmawiać.
To pan już stąd odjedzie.
Nie odjadę sobie, bo nie mam gdzie się zatrzymać.
Nie odjedzie pan.
No niech pan zrobi zdjęcie.
A to już pana problem.
Dobrze, niech pan zrobi zdjęcie.
Wie pan, ile kosztuje jazda wzdłuż po chodniku?
Ile kosztuje jazda po chodniku?
1500 zł.
O matko.
I 8 punktów.
Dobrze.
A ja byłem świadkiem tego. Plus parkowanie to kolejne punkty.
Ale po co pan robi właśnie takie rzeczy? Bo mi to...
Że pan nie potrącił kogoś na chodniku jeżdżąc. Tu jest związek niewidomych.
Ale stoję właśnie, niech pan zobaczy, no.
Tu jeżdżą chodzą niewidomi, proszę pana, po tym chodniku.
Wie pan co? Ja się zastanawiam, po co pan robi takie rzeczy właściwie?
Żeby pan się nauczył przepisów, skoro nie nauczyli pana na kursie.
No ale tłumaczę panu, że powiedziano, że trzeba zostawić 1,5 metra, no co za problem, no.
Nie, to jest, proszę pana, jeden z wielu warunków. Tym samochodem w ogóle pan nie może dotknąć chodnika nawet jednym kołem.
Aha. Okej.
Naprawdę polecam pójść na jakiś porządny kurs na prawo jazdy.
Dobrze, pójdę. Dziękuję.
Mhm. Masakra. Na auto było, na bilet nie było. O, następny.
Coś się stało?
Pan też tej promocji chipsów?
Proszę?
Pan też tej promocji chipsów ma prawo jazdy?
Jakich chipsów? O co panu chodzi?
W Lejsach kiedyś była promocja, prawo jazdy dorzucali. Nie wie pan, gdzie się parkuje? Nie wie pan, że nie jeździ się wzdłuż po chodniku?
A wie pan, że jak jest odpowiednia tam odległość na chodniku, to można?
Nie, proszę pana, nie zna pan przepisów kompletnie.
I co pan filmuje, tak? Nie teraz?
Tak, tak.
I co później pan będzie z tym robił?
Zgłoszę na policję. Wie pan, gdzie jest Waliców?
A wie pan, że nie możemy pan filmować?
Mogę, mogę.
Może pan.
Mogę. Wie pan, gdzie jest Waliców?
A w jakim celu pan to robi?
Żeby pan kogoś nie rozjechał na chodniku.
Pan był w Ormo może kiedyś?
Nie, ale mam prawo jazdy, wie pan, i byłem na kursie, w przeciwieństwie do pana.
Tam jest zakaz, proszę pani. Po pierwsze, nie jeździmy po chodniku, po drugie, tam jest zakaz zatrzymywania. Tak, no nie widzi pani znaków, jakie są na drodze? Naprawdę. Ale zaraz przywali. O, pięknie. Pięknie słupek przywaliła. Śmiało, jeszcze.
Сейчас зайдем в Гаражи, собирать его вещи, потихоньку вывозить.
Можете, пожалуйста, разбудить Ярему?
Pani uważa na pieszych. Po chodniku tam jest 16 i 15, 31 miejsc w parkingu. Wolnych. Wyświetlacz to pokazuje. Pan też tu stanął?
Ja tu stoję, bo do budowy.
A to nie może pan na parkingu, jak pan do budowy? Przecież to jest na zakazie, tam jest zakaz. Tamten znak okrągły, pierwszy do tyłu. Okrągły i trzy tabliczki. To jest zakaz zatrzymywania. A tam jest 16 miejsc wolnych, 8 na P1, 6 na P2 i na kolejnych jest 15.
Tym samochodem wróciła do domu, a on tym samochodem też wrócił do domu.
O!
Coś tam zrobił, bo rzeczywiście coś tam.
Proszę pani, w parkingu podziemnym ma pani 32 wolne miejsca. 20 metrów stąd, z tyłu. Te niebieskie tabliczki, zielone cyferki pokazują, ile jest miejsc. To kosztuje parę złotych, a już by se pani urwała zderzak z tyłu o słupek. No co pani? I w takie gówno chce pani wjeżdżać?
Dziękuję za podpowiedź.
No nie no, mi się wydaje, że ma pani prawo jazdy, to pani rozpoznaje znaki zatrzymywania, zakazu zatrzymywania, gdzie jest parking, co oznacza wolnych 8 miejsc. No, ja myślałem, że pani jest istotą myślącą tak trochę chociaż. I podwójna ciągła jest, kurwa. 8, 6, 16. Nie, to jest 14, 30 i 22, 52 miejsca. 52 to za dużo. Pani nie wie, nie potrafi się zdecydować, które jej będzie pasowało. <laughs> Nie, tu też nieładnie. Tu też się nie podoba. No faktycznie, na takiego paździocha to te parkingi są zbyt piękne. To aż wstyd takiego parcha tam wstawić. Faktycznie lepiej pasował w tym gównie, w tym szrocie, w tym żwirze i gruzie i na zakazie. I na lewecie by się pięknie prezentował. Podwójna ciągła. Bez kierunkowskazu. Tu jeszcze kolejne 16 wolnych miejsc. Oraz tam było 52 i 16 to jest 68 wolnych miejsc. <laughs> Super! Mistrzyni świata.
Dzień dobry, proszę pana. Tak z ciekawości, dlaczego mają państwo podrobiony dokument tutaj?
Podrobiony?
Tak, podrobiony. Widać jasno, że data jest wydrukowana i wklejona.
Nie jest podrobiony.
No, proszę pana, przecież widzi pan, stąd widać, że jest przechodniem, proszę pana.
Pan kim jest? To.